Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku e, sprawdzającym moją cierpliwość i wytrwałość, <laughs> jeśli chodzi o ten samochód. E, dzisiaj z brudną mordą, no niestety tak bywa na e, placu boju. Muszę się czymś pochwalić, mam wydeszek końcowy już, e, cały dolot. No i generalnie walka z komorą trwa w najlepsze, ale nie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Co chciałem dodać? Nie dodałem na pewno w trakcie trwania odcinka, że udało mi się kupić wał z panewkami po niewielkim przebiegu, chyba w sumie sto kilometrów było zrobione na tym zestawie. Z tego względu, że poleciały półki na tłokach i właściciel, od którego kupiłem te elementy do naprawy silnika, po prostu stwierdził, że nie będzie składał kolejnego C A i odsprzedał mi te rzeczy. Także wpadła nowa pompa oleju, wał po pierwszym szlifie i paneweczki A C L-a, nawet jeszcze nie ułożone dokładnie. Także zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Silniczek mamy już oklejony, tryśnięty również neutralizatorem do korozji. I lecimy zaraz najlepszą na świecie farbą do silników. <laughs> Nie ma lepszej. I zaraz lakierujemy.
Kurwa, panie. Nie ma lepszej farby do silników. Suka bla. A co, latało się na malowanie wagonów? <laughs> Nie no, żartuję. Jak coś, to nie ja. Kurwa mać. Normalnie pracowałem w fabryce G T R-a, malowałem bloki do R trzy pięć. <laughs> Nie wymyślili jeszcze lepszej farby. Nie ma takiej opcji. A myślicie, że w fabryce Nissana kto lakierował bloki? <laughs> Jasne, że ja srebrzanką do kół. A wszystkie silniki z G T R R trzy pięć? No przecież kto inny. To ja robiłem. Japan, kurwa. Nie ma amatorszczyzny. Wjeżdżamy z lakierkiem bezbarwnym. Co jest? O ty chuju. Jak widać, tamten nie chciał współpracować. Mamy tutaj nowiutką puszkę. Zaraz lecimy. Dobra, wjeżdżamy znowu puchą. Kurwa. Rozpierdolę wszystko zaraz. Ten to idzie. Na ile mikronów robimy? <laughs> Podmierniczek. Kurwa, nowiutki bloczek. Japan.
To jest specjalna farba utwardzana piecowo, temperaturowo. Tu mamy piec do utwardzania. I utwardzamy. Puszczaj, kurw. Odkryłem taką małą ciekawostkę, bo zastanawiałem się, jak ja mam to założyć. Czy mam założyć tak, czy mam założyć tak. No i jeśli chcemy założyć numerkiem z tej strony, to nam tutaj nie pasuje, nie ma szans. Więc zostaje tylko jedna opcja założenia w ten sposób. Czyli nie, moż-, nie można się pomylić o sto osiemdziesiąt, bo inaczej po prostu nie pasuje. Dobra, smaruję po kropelce i lecimy dalej ze składaniem.
Zapisałem sobie kolejność, tak jak widać, do kręcenia. E, serwisówka podaje moment między czterdzieści cztery a pięćdziesiąt cztery niutonometry, więc kręcimy to na pięćdziesiąt, żeby tak było pomiędzy. I zrobimy to na dwa stopnie. Myślę, że pierwszy stopień zaczniemy od dwudziestu pięciu niutonometrów. Kluczyk już czeka. Także kręcę. Dobra, lecę drugi stopień na pięćdziesiąt niuta. O kurwa. Dobra, lecę drugi stopień na pięćdziesiąt niuta, tylko tym razem większym kluczem, żeby się nie męczyć. Nadal się obraca, <laughs> więc chyba się udało. Nie no, będzie gitara. Miejmy taką nadzieję.
The next day.
Kupiłem sobie sprzęcik z większymi przyssawkami. Wiecie, jak to fachowo się nazywa? Docieraczek. Kurwa, docieraczek. Sprawdzimy ten docieraczek.
Kupiłem sobie na tę okazję szczelinomierz nowy na to, czyli dopasowanie zamków na pierścieniach do cylindrów, żeby nam nie pozrzucało półek na tłokach za szybko. Niestety mój stary szczelinomierz już taki był niekoniecznie. Nie było widać na nim oznaczeń i w ogóle już ma swoje najlepsze lata za sobą. Także biorę się za dopasowanie i wkładamy tłoczki. Dobra, ustawiłem sobie luzy na e, zamkach pierścieni. Nie będę podawał, na jakie wartości zrobiłem. Do tego jest serwisówka, ewentualnie są takie wzory, które można znaleźć sobie w internecie, pod które podstawia się średnicę cylindra i planowane obciążenia, na jakie będzie narażony silnik, czy nie wiem, turbo, strzały z nitro, drag racing i tego typu różne rzeczy. Można też yy, po prostu pod seryjny silnik sobie znaleźć, ale to już według serwisówki. Po prostu pod te wzory podstawiamy sobie te wartości, wyliczamy sobie i możemy porównać to, znaczy wypadałoby porównać z serwisówką tym, co podaje producent. E, wiadomo, że pod wysilony silnik trzeba troszeczkę po prostu zwiększyć te przerwy, ale o tym ja nie będę decydował. Ja zrobiłem wedle własnego uznania. Mm, zaraz wkładam po prostu tłoki w cylindry. No i kręcimy dalej. Jeszcze panewki trzeba poskręcać. Będzie dobrze.
Tłoczki mamy już na miejscu. Te widoczne ślady to nie są moje ślady. To prawdopodobnie wcześniejsi mechanicy zaznaczali sobie. Dobra, zostaje skręcić. Oż ty kurde. Zostaje skręcić dół stopki korbowodów na odpowiedni moment. Zaraz znajdę na jaki i kręcimy. Serwisówka podaje, że stopki korbowodów skręcamy momentem od czterdziestu jeden do czterdziestu czterech niutonometrów. Ja zrobię to na czterdzieści dwa. Wydaje mi się, że będzie optymalnie tak pomiędzy. Też nie widziałem, żeby podawał Nissan w serwisówce, żeby zrobić to na dwa, tak jakby na dwa stopnie. Dobrze mówię dwa stopnie? No dobra, nie będzie dwa stopnie. Pierwszy stopień zrobię sobie po prostu na dwadzieścia niutonometrów i poprawię później na drugi mocniej. Będzie bezpieczniej. Dobra, lecę na drugi stopień, czyli czterdzieści dwa niutonometry. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa.
Dobra, mamy skręcone. Nawet się obraca, więc będzie żył. Wielkomiejskie legendy głoszą o tym, że każdy C A po podniesieniu mocy wytrzymuje sto kilometrów. Chodzi o to, żeby nie przekroczyć dwustu koni. Zrobimy sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć konia.
Bo przecież C A jest chujowe. Ma chujowe tłoki, chujowe panewki. Po co to w ogóle robić? Ale Mungo mówi, że trzeba. Trzeba przełamać schemat zjebanego C A.
<laughs> A tak na poważnie to nie wiem, nie wiem co jest przyczyną awarii tego silnika. Może głównie właściciele, może jakieś błędy przy składaniu albo pazerne podnoszenie mocy. Ale zrobimy to tak, żeby to jeździło. Mam nadzieję, że moje się nie wysra po stu kilometrach.